Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj drugi, no, drugi marzec. Ja, rzeczywiście. Drugi marzec dzisiaj. E, no. Kawusia. Oczywiście teściu mi zostawił kawę. E, dzięki Bogu nie muszę sama jej robić. <laughs> Dzisiaj. Mąż ma na popołudnie. Musi się trochę wyspać, bo po całym tamtym dniu to już jest total kaput, czyli bardzo zmęczony. Powiem tak, ja też wczoraj byłam taka zmęczona, że w pewnym momencie, przychodząc nawet z pracy, jeszcze chwilę siły miałam. No dobra, zjadłam coś, ale godzina tak szesnasta, siedemnasta już mi takie zamulenie brało. Aż mówię, nie mogę. Eee, tak to dokoptowałam. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Kacpra trzeba położyć, dobra. E, no i tak leżę, leżę, usnęło mi się i przebudziłam się o godzinie, nie wiem, po północy coś było. No i mówię tak, czułam się trochę wyspana, ale mam ten rytm niespokojny, bardzo czujnie śpię. No i wczorajsza noc mi dała trochę w kość. No nie sam fakt, że no bo Kacper sam sobie spał, ale to, że po prostu co się wokół dzieje i co ludzie mówią, co wiadomości mówią, co po prostu aż ludzkie pojęcie y, przechodzi. Y, nie mieści się to w głowie. Człowiek się tak potem zastanawia, nie? I zaczyna coraz więcej oglądać. Ludzie, e, ludzie mówią, ludzie w jakiś sposób się też nakręcają, ale wcale się temu nie dziwię, bo niestety tu już nie ma żartów, żarty się skończyły i, um, i nie wiadomo, co to z tego wyniknie. Um, powiedziałam, że tylko raz poruszę ten temat, ale widzę, że on jest jak najbardziej aktualny i bieżący i dużo ludzi na pewno by chciało wiedzieć, jak tu strona niemiecka się ustosunkowuje do tego problemu, który panuje, który tutaj panuje za granicą, bo to nie jest tak, że to obeszło się głuchym echem.
No bo przykładowo być może nie jestem w stu procentach pewna, ile ludzi myśli o społeczeństwie niemieckim. Po prostu łatkę przykleja, że jest, że przede wszystkim nie lubi Niemców, że są B, że to, że tamto i tak dalej. To są te naleciałości, które są gdzieś z tyłu głowy, które panowały po czasach drugiej wojny. Każdy wie, o co, o kogo chodzi i tak dalej, tak? A, I tu historia się kołem toczy. Tylko że to rozpoczęło się od strony wschodniej tym razem. I dużo ludzi się zastanawia. I jak tutaj, um, nie wiem, jak jest oficjalna, e, powiem tak, obserwuję wiadomości, obserwuję to wszystko i co mnie e, zaskoczyło, mnie się tak wydaje, że pod pręgierzem nacisku społecznego rząd niemiecki tutaj zmienił w tej kwestii zdanie, ponieważ z początku było nie, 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 a później już puściło. No bo się opamiętali i przecież ludzie by ich zlinczowali za to, nie? No i dużo ludzi, powiem tak, od y, górnej granicy wiekowej, czyli takie sześćdziesiąt plus, e, dużo ludzi ma na, czy od rodziców, czy od dziadków, czy nawet sami mają tą głęboką ranę za to, co się stało w czasach drugiej wojny. I ta rana nie zniknie. I te ludzie będą wiedzieć o tym, że inne narody będą tak myśleć, a nie inaczej. Bardzo ich to zbulwersowało właśnie to nastawienie rządu, bo nawet nie muszę osobiście z człowiekiem rozmawiać, ale słyszę, idąc ulicą, mowę, że, że tu się nic nie robi, że jakoś tak został zostawiony, a to, a tamto i tak dalej. I bardzo oburzeniem wśród niemieckiego społeczeństwa, że y, cierpią niewinni ludzie i tak dalej. No.
Trochę ucichło i ludzie zaczynają się cieszyć, bo niemiecki rząd zmienił w tej kwestii zdanie i zaczyna coś się w tym kierunku dziać. Co ja tu widzę, e, słychy mnie otaczają, że tu tak samo Niemcy, organizacje pomagają i wysyłają rzeczy do uchodźców ukraińskich i same Niemcy przygotowują się na przyjęcie. I dobrze wiedzą o tym. I każdy kraj tu w Europie robi tak samo. I dzięki Bogu, że tak się dzieje, bo naprawdę szkoda, by, szkoda tych ludzi. Jak człowiek pomyśli, aż mnie ciarki przeszły. Um, tak. No i rozmawiając wczoraj z koleżanką w pracy, ona właśnie porównała tą sytuację, ona jest w moim wieku. Nie zna tej sytuacji, co ona powiedziała tak, ona w tym nie żyła, czy jej rodzice też w tym nie żyli, jak była druga wojna światowa, ale na pewno jej dziadkowie pamiętają te czasy i, i ona by osobiście go nie chciała przeżyć, ale mówi coś takiego, że to jest bardzo podobne jakby do, do tego, wiadomo kogo, kto tu um, był odpowiedzialny za tą drugą wojnę. W tym sensie takim, że, że to wyszło po prostu, prawda? I tak istnieje to w historii. No i powiem tak. I bardzo długo na ten temat rozmawialiśmy, bo człowiek, który zabija niewinnych cywili, nie jest y, człowiekiem normalnym. I do tego wniosku też koleżanka tutaj doszła, że właśnie tak to wygląda. I ciężko jest jej wyobrazić sobie to, że takie coś by mogło tutaj nas spotkać. I mówi też, yy, że współczuje Ukrainie, współczuje Polsce również, ponieważ Polska jest dużo bliżej tego wszystkiego i bardzo odczuwa, i naród polski bardzo odczuwa to i, i ogólnie jest pełna podziwu, że właśnie tak ludzie się w Polsce mobilizują, pomagają. Bardzo naprawdę o Polakach zmienia się totalnie w takich momentach zdanie, nie?
Co bardzo mnie to cieszy, że jednak Polacy zostają przedstawieni w dobrym świetle, za granicą przede wszystkim. I jestem dumna z tego, że polski naród tak wyszedł na tym. I mimo to własnymi siłami. I powiem tak, żeby było... I powiem tak, tutaj jest, widzi się na każdym kroku, czy nawet polska społeczność w Niemczech, czy sami Niemcy zbierają te rzeczy do Ukraińców, solidaryzują się. E, Są marsze, czy nawet manifestacje przeciwko wojnie. I to bardzo to widać. Zamiast cugów karnawałowych były manifestacje, były wszędzie. W Berlinie, w Kolonii, wszędzie, po prostu wszędzie. I ludzie tego nie chcą. Ludzie tego tu nie chcą. I żeby to zostało zaprzestane. Trzeba tylko być dobrej myśli, modlić się i robić w tym kierunku, żeby pomagać innym i po prostu spróbować to w jakiś sposób, nie wiem, może musiałby się stać cud, żeby to odwrócić, bo naprawdę nie jest to normalne, co się dzieje. I koleżanka nawet mówiła, że obserwuje właśnie tą sytuację w telewizji, w radiu, obojętnie co włączy i myśli o tym i tak samo jak my, Polacy, też nie umie spać w nocy. Po prostu to jest... Nie sądziliśmy, że dożyjemy tych czasów, że nagle coś się stanie i będziemy się czegoś bać totalnie, że od naszej rodziny, o, kogo, o kogokolwiek, nie? Nie chcę tutaj nakręcać negatywną energią, ale po prostu na pewno jesteście ciekawi, jak to wygląda tutaj i mam nawet ten obraz z autopsji i rozmawiam z osobami i powiem, że dotknęło to cały świat. I nawet Zachód, i to bardzo głęboko. Mimo że nie jesteśmy obok tego, ale mówcie, co chcecie. Naprawdę, naprawdę to słychać, to widać, to po prostu gdziekolwiek się nie idzie, ludzie się bardzo tym przejmują.
I naprawdę nastroje społeczne są bardzo, bardzo poważne w tej kwestii. I obojętnie co by się nie działo, ludzie starają się trzymać razem i jakoś dalej żyć. Ponieważ każdy musi pracować, każdy musi jakoś żyć, każdy musi, wiadomo, żeby żyć, zarobić te pieniądze. Niestety świat kręci się dalej. Ale naprawdę ja osobiście wczoraj y, tyle miałam tysiąc myśli na minutę, nie mogłam spać. Po prostu to jest, zaczyna się, jak człowiek obserwuje i nie wie, co się z dnia na dzień staje. I jak to mówi, mówią ludzie, ludzie przestali planować. Ludzie przestali cokolwiek robić. To nie jest, em, to nie jest tak, że <laughs> em, przykładowo jest sytuacja z wirusem, ona troszkę ucichła jakby, już nie mówi się tyle o tym, mówi się o sytuacji na Ukrainie. I po prostu jakby jedna sytuacja wyparła drugą, ale żyjemy obok tego wszystkiego i jest to, i jest tamto, i jest naprawdę coraz więcej ludzi zaczyna być przytłoczonych i przede wszystkim ludzi starszych, bo, bo to widać. Przede wszystkim tutaj informacja, że Polska Misja Katolicka w Kolonii, jeśli ktoś mieszka tutaj w, z Polski, w Niemczech przede wszystkim, do Polonii niemieckiej się zwracam. Um, Polska Misja Katolicka w Kolonii zbiera, e, prawdopodobnie może być w Leverkusen też, zbiera rzeczy dla e, ukraińskich e, rodzin, dzieci, matek i tak dalej. I żeby te rzeczy były do użytku. E, no i z tymi rzeczami będą jechać ludzie właśnie, żeby pomóc. Także e, wszystkie namiary na pewno na stronie Misji Katolickiej. Dostałam informację po prostu od koleżanki, która ma właśnie też um, dzie- dzieci w naszym przedszkolu. Polka, i właśnie dostałam tą informację wczoraj, że, że jest taka akcja, że właśnie takie coś jest robione, także możecie tutaj też wspomóc. Bo to nie jest tak, że czy Niemcy, czy inne kraje, mieszkając dalej, odwrócą się za, za przeproszeniem dupą do innych ludzi. Dobrze, i tak, czas leci, muszę lecieć Kacpra zanieść, dokończyć moją kawę.
Nie chcę Was napawać negatywnym akcentem, ale po prostu ten temat musiałam poruszyć, bo pewnie panuje przesłanie, etykietka ciągle krąży gdzieś tam o społeczności niemieckiej i naprawdę ludzie jest całkowicie inne nastawienie jest ku temu i mam nadzieję, że dużo ludzi zmieni też zdanie na ten temat. Także tym akcentem chciałam powiedzieć miłego, spokojnej, miłej, spokojnej środy. Cześć.